Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie chciałbym z Wami podzielić się wtyczką, jaką jest LastPass. LastPass to wtyczka, która pozwala nam, korzystając z jednego loginu, który jest mailem i hasła, logować się do tak naprawdę wszystkich stron, wszystkich portali, wszystkich form, wszystkich rzeczy po prostu w internecie właśnie za pomocą tego jednego loginu i hasła. Jest to bardzo wygodne, zaoszczędza naprawdę bardzo dużo czasu, szczególnie na odzyskiwaniu jakichś haseł, których nie pamiętamy. Możemy na przykład do jednego Facebooka mieć zapisane trzy różne konta, także z tym też nie ma problemu, po prostu wybieramy, na które chcemy się zalogować i się po prostu na to logujemy. Zaraz Wam pokażę, jak ta wtyczka dokładnie działa. Najpierw pokażę Wam może, jak ją pobrać. Wpisujemy sobie LastPass i przechodzimy na tutaj podstronę sklepu Chrome'a, sklepu Google Chrome, bądź też Brave'a, który też to obsługuje. I wchodzimy na właśnie tą stronę i sprawdzamy, czy rzeczywiście zgadza się tutaj ilość tych gwiazdek, czy rzeczywiście jest tyle pobrań, żeby nie pobrać czegoś innego, jakiegoś chochlika. Instalujemy to sobie jak każdą inną wtyczkę i jak już zainstalujemy, to tam musimy po prostu na LastPassie utworzyć sobie konto. Zaraz Wam pokażę na głównej stronie. Klikamy Get LastPass Free. Musimy założyć sobie tutaj konto. Jak już się założymy, to tutaj będziemy mieli możliwość zalogowania się do tej wtyczki. Ja Wam może pokażę, jak to wygląda. Ok, jestem teraz wylogowany, mam wtyczkę, założyłem sobie to konto, klikam tutaj, mam po prostu logowanie tylko i wyłącznie do LastPassa. Loguję się. Warto dodać sobie też weryfikację dwuetapową dla większego bezpieczeństwa. No i jak już jestem tutaj zalogowany, to teraz tak naprawdę mogę zalogować się wszędzie, gdzie mam dodane swoje jakby loginy i hasła. Tutaj dla przykładu możemy wziąć na przykład Gmail. Może Gmail nie, bo tutaj będzie widać moje maile, ale załóżmy, muszę się zalogować na sieć afiliacyjną, jaką jest OG Ads. Wchodzę na stronę, chcę się zalogować. No i nie dosyć, że dane są od razu wypełnione, to jeszcze tutaj mam możliwość po prostu wybrania, na które konto chcę się zalogować. Cyk, wpisane mam to, mogę się zalogować. Jak jednak chcę zalogować się na to pierwsze, to klikam cyk, nie? I tak jest tak naprawdę wszędzie, tam gdzie to dodam. Wejdźmy na przykład na Awin.
Zaloguj się i jak widać też mam tutaj dodane konto. Mogę sobie na nie się zalogować. Tutaj też mogę skopiować sobie hasło, skopiować sobie nazwę użytkownika, jak potrzebuję komuś wysłać czy coś. No i wygląda to naprawdę nieźle i działa naprawdę nieźle, oszczędza bardzo dużo czasu. Ja miałem taki problem, że po prostu musiałem się gdzieś zalogować. Ja nie pamiętałem hasła, wpisywałem 4 razy, 5, blokowało mi dostęp, blokowało mi mój adres IP. Musiałem się z tym bujać, odzyskiwanie, nieodzyskiwanie, czekanie, a tak to jak mam to, to tylko i wyłącznie pamiętam hasło do LastPassa. Jak się gdzieś na nowych stronach rejestruję, to nawet LastPass mi wpisuje na tych stronach jakieś wygenerowane hasło. Ja nawet tego hasła nie znam, nie? Tylko znam jedno hasło do właśnie LastPassa i dzięki temu loguję się wszędzie tam, gdzie potrzebuję. To jest top 1 chyba wtyczka, która pomogła mi zaoszczędzić tak dużo czasu. Dlatego bardzo ją serdecznie polecam i tyle. Zaopatrzcie się w nią, dajcie też znać w ogóle, co o niej sądzicie, jak ją przetestujecie, czy wam pomogła, czy nie, czy może wy już używacie tej wtyczki, może no polecicie ją kolejnym osobom w komentarzu. I tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Z tych filmików powstanie seria filmików po prostu dotyczących jakichś trików do zwiększania efektywności, do szybszego działania właśnie w internecie, w pracy, jak pracujemy, czy nawet jak poruszamy się właśnie w internecie, przy komputerze. No i tyle. Dziękuję za oglądanie i oczekujcie kolejnych filmików z tej serii. Jeżeli Wam się spodobał ten film, to zostawcie suba, łapkę w górę i komentujcie też, jakie kolejne filmy byście chcieli zobaczyć. Dzięki jeszcze raz i na razie.